No witam moi drodzy, z tej strony Rafał z kanału Rainbow Reef. Witam Was w kolejnym odcinku. W dniu dzisiejszym zrobimy taki krótki odcinek dotyczący faktów i mitów akwarystyki morskiej. Dostaję od Was szereg zapytań dotyczących, czy nie wiem, trzeba mieć piasek w zbiorniku, jakie ryby można hodować w zbiorniku, jakich nie można hodować. Także stwierdziłem, że w dniu dzisiejszym zrobię takie krótkie zestawienie dziesięć faktów i mitów, z którymi najczęściej się tutaj właśnie spotykam przy kontaktach z Wami. Także zapraszam do filmu, myślę, że będzie ciekawy. No witam moi drodzy, z tej strony jeszcze raz Rafał. Tak jak widzicie, zbiornik się kręci, ryby pływają, jakichś problemów większych nie ma na chwilę obecną. Co ciekawe, wyzerowały mi się parametry w zbiorniku, jeżeli chodzi o, o nutrienty. Może nie w całości, wyzerowały mi się N O trzy, azotany, także już wczoraj dodawałem z zewnątrz, z Colombo, z powrotem pięć mililitrów płynu, aby były na poziomie wykrywalnym. Jeżeli chodzi o fosforany P O cztery, u mnie na chwilę obecną, tak jak mierzyłem, jest około zero przecinek zero dziewięć. Także taki może nieoptymalny poziom, bo trochę, trochę tutaj wysoki. Dążę do, do około zero przecinek zero pięć, aczkolwiek z tymi parametrami, o czym za chwilkę Wam powiem, jest, jest różnie. Żeby nie przedłużać, co w dniu dzisiejszym. Tak jak wspomniałem Wam wcześniej, zebrałem kilka takich najczęściej, kilka pytań, które zadajecie najczęściej dotyczące akwarystyki morskiej. Jeżeli chodzi o, o te pytania, one dotyczą no, różnych rzeczy, nie wiem, koralowców tutaj, nie wiem, wody, sampa, zbiornika całego. Także wybrałem kilka, wybrałem dziesięć, aby ten film też nie trwał, nie wiem ile. Wybrałem dziesięć takich faktów i mitów, można powiedzieć, także opowiem Wam, co się u mnie sprawdza, co się sprawdziło, co się nie sprawdziło. Oczywiście to jest tylko ocena subiektywna, także jeżeli macie jakieś, jakieś tutaj pytania jeszcze, czy jakieś uwagi, jak najbardziej piszcie w komentarzach. Także tak jak wspomniałem Wam w poprzednich filmach, no, tworzymy razem ten kanał i, i wszystkim nam zależy, żeby te nasze akwaria wyglądały jak najlepiej. Żeby już nie przedłużając, pierwsza rzecz, czy antiasy są trudne w hodowli? Wszędzie można napisać, wszędzie można napisać, wszędzie można przeczytać, nie napisać. Może nie wszędzie, ale w większości tutaj źródeł, że antiasy są rybami trudnymi, które wymagają bardzo częstego karmienia. Nie wiem, trzy, cztery albo więcej razy dziennie. Z mojej perspektywy, tak jak wiecie, u mnie pływa na chwilę obecną cztery pseudoantiasy. To są te takie najbardziej pospolite, Squamipinnis chyba one się nazywają, tak, dokładnie, Squamipinnis.
Powiem Wam tak, ja ryby, ja bardzo często ryb nie karmię codziennie. I, i czasami, gdy jestem na wyjeździe, ryby karmię raz na dwa, czasami mi się zdarzy raz na trzy dni. Także mm, one sobie w środku zbiorniku też na pewno coś, coś tutaj y, znajdą. Y, I nigdy mi się nie zdarzyło, że nie wiem, taki antias, nie wiem, mi padł z braku, z braku pokarmu, czy nie wiem, czy, czy, czy z głodu. Także jeżeli chodzi o tą odmianę, mogę Wam naprawdę szczerze polecić, tak jak w poprzednich filmach mówiłem, naprawdę jest to mega fajny, fajny gatunek, bardzo fajna ryba, taka bardzo, można powiedzieć, displayowa, że ona, nie wiem, nie chowa się za, za skałą, pływa w, w toni, w całym zbiorniku, naprawdę bardzo ładnie wygląda. Jeszcze tutaj w takim oświetleniu ledowym to praktycznie one świecą tutaj na kolor taki pomarańczowy, wchodzący nawet pod, pod czerwony, podchodzący nawet pod czerwony kolor. Także nie bójcie się tych antiasów. Z tego, co rozmawiałem z kolegami, inne odmiany no jednak potrzebują tutaj częstszego karmienia. Nie wiem, czy to są jakieś tuka, czy, czy, czy dispar na przykład. Te muszą być już tutaj karmione. Te muszą być już tutaj częściej karmione. Jeżeli chodzi o tą standardową odmianę, myślę, że na spokojnie możecie ją trzymać w zbiorniku i nie powinno być żadnych, żadnych problemów. No oczywiście, jeżeli akwarium jest tutaj dojrzałe, parametry są stabilne i, i nie ma jakichś niepożądanych rzeczy, nie wiem, jakichś metali ciężkich. Następny, następne pytanie, czy bez, czy bez piachu jest łatwiej i czy rzeczywiście parametry jest łatwiej utrzymać bez piachu? Odpowiedź jest bardzo prosta. Zgadzam się w tych stu, zgadzam się w stu procentach tutaj z, co, z tą tezą. Jak najbardziej, jeżeli akwarium nie ma piachu, o wiele łatwiej jest te parametry uzyskiwać, yy, yy, trzymać te parametry. Także ja wiem, że tutaj jakiejś, nie wiem, yy, rewolucji nie, nie robię, bo to można część, często przeczytać też, nie wiem, w internecie na przykład. Aczkolwiek muszę Wam powiedzieć, że z perspektywy, z perspektywy już kilku lat naprawdę o wiele łatwiej parametry tutaj trzyma się w zbiorniku bez piachu. No oczywiście to jest coś za coś, zbiornik z piachem może lepiej, lepiej wygląda, ale nie tylko. W zbiorniku, w którym jest piach, można naprawdę o wiele więcej organizmów tutaj żywych, żywych trzymać. Nie wiem, jakieś rozgwiazdy piaskowe, no tutaj u mnie nie ma piachów w, w tym baniaku, także rozgwiazdy piaskowych, rozgwiazd piaskowych, piaskowych nie mogę trzymać, nie mogę trzymać, nie wiem, jakichś babek kopiących, które fajnie wyglądają, fajnie prezentują się w takich zbiornikach. Aczkolwiek kiedyś, kilka lat temu, wiele lat temu miałem Reef Maxa. Na początku mi się babki kopiące bardzo podobały, do momentu, gdzie bardzo nie kopały.
Bardzo już wtedy kopały właśnie w, w tym piachu. No, to był cyrk, można powiedzieć, łącznie z tym, że zdarzało się, że przestawiały skałę. No wiem, że powiecie, że z, źle zrobiłem, że stawiałem powiedzmy skałę na, na piachu, a nie wsypywałem piach do skały. No ale wtedy też człowiek się uczył, błędy popełniał i tak to właśnie, właśnie wyglądało. Pewnego dnia odessałem piach. Było akwarium bez piachu, były fajne parametry. Stwierdziłem, że może jakiś, nie wiem, aragonit włożę do środka. Włożyłem aragonit. Jak włożyłem ten aragonit, on miał chyba, nie wiem, trzy cztery milimetry średnicy, także nie był bardzo, bardzo drobny. Tak po miesiącu ten aragonit z powro-, ten aragonit z powrotem odessałem. Po prostu ilość tutaj detrytusu, która się gromadziła w tym, w tym aragonicie, była przeogromna. W dłuższej perspektywie no, byłby problem. Byłby bardzo duży problem. Ja wiem, że to jest kwestia cyrkulacji, aczkolwiek już naprawdę od wielu lat prowadzę te zbiorniki bez piachu i się do tego przyzwyczaiłem. Naprawdę się do tego przyzwyczaiłem i czasami nawet jak oglądam, nie wiem, na YouTubie tutaj z, z kolegów, nie wiem, z zagranicy jakieś, jakieś tutaj kanały, gdzie są naprawdę mega fajne akwaria bez piachu, naprawdę bardzo fajnie to, to wygląda. Także ani w jedną, ani w drugą stronę Was nie namawiam. Mówię tylko, że naprawdę łatwiej jest trzymać parametry w zbiorniku morskim bez, bez piachu. Następna sprawa, czy pod te piątkami korale lepiej rosną niż pod ledami? No, temat rzeka w ostatnim okresie szczególnie, gdzie tych lamp, belek ledowych jest, jest naprawdę bardzo dużo. Sam nawet z takich korzystam. Moja subiektywna odpowiedź, pod te piątkami korale o wiele lepiej rosną niż pod, pod ledami. I z, mogę to powiedzieć z, całą, z całym przekonaniem. Już zbiorniki prowadzę kilka lat i naprawdę, gdy jest dobra lampa, dobre spektrum jest do, dobrany świetlówek do tej lampy, naprawdę y, mają odpowiednią moc, to jest też bardzo ważne. Naprawdę korale bardzo fajnie rosną, bardzo fajnie się rozwijają. Co wcale nie znaczy, że pod ledami Wam korale nie będą rosły. Y, one będą rosły, ale głównie to są L P S-y, które będą, będą fajnie polipowały, ale z S P S-ami naprawdę, no owszem, są zbiorniki, pod którymi, y, zbiorniki S P S-owe, gdzie niby rosną pod, pod ledami, jest kilka takich, aczkolwiek takie zbiorniki to można, myślę, że policzyć na palcach jednych, jednej, dwóch, dwóch rąk, mm, które naprawdę fajnie wyglądają i gdzie są naprawdę bardzo fajne przyrosty. Dlatego Ja zawsze tutaj osobom, które do mnie ze mną się kontaktują odnośnie sposobów prowadzenia zbiorników morskich, nawet dzisiaj chyba miałem trzy czy cztery takie osoby, ja doradzam, żeby po prostu nie kombinować. Wiadomo, że więcej za ten prąd się zapłaci, bo to jest niestety nieuniknione, ale satysfakcja z nowych przyrostów, z fajnego polipowania, z, z rozwoju korali jest, jest naprawdę bardzo, bardzo duża. Następne pytanie, jeden wat na litr. Z tym się bardzo często spotykam. Czy musi być jeden wat na, na jeden litr wody w akwarium? Kwestia jest taka, to może być półtora wata, to mogą być dwa waty, to jest różnie, naprawdę. To może być, nie wiem, zero przecinek osiem dziesiątych wata. Moim zdaniem ważniejszą rzeczą jest to, żeby to oświetlenie było bardzo dobrej jakości, a nie ilość watów w tym zbiorniku. To jest podstawowa, to jest podstawowa sprawa. Ja w tym zbiorniku u siebie w tej chwili mam osiem razy trzydzieści dziewięć watów plus dwa te orfeki, no to tam wyjdzie no grubo ponad pięćset, myślę, grubo ponad pięćset watów. Akwarium jest około trzystu pięćdziesięciu litrów, także no, u mnie jest grubo powyżej jeden wat na litr. I powiem Wam szczerze, gdyby była jeszcze możliwość dołożenia z dwóch świetlówek, to jeszcze bym dołożył, bo koralowce widać, że się fajnie czują, aczkolwiek mam troszkę problemów teraz, ja myślę, że przejściowych, z tymi orfekami, z tego względu, że tak jak wiecie, jak założyłem te soczewki, troszkę mi bieleją, tak jak po prawej stronie widzicie ta Montipora lamelosa, ona się chyba nazywa, z tego co pamiętam. Ona troszkę się coraz jaśniejsza robi. Ona była taka ciemnozielona, potem była jasnozielona, teraz się taka pod fluo robi. Co myślę, że nie jest dobrym, <laughs> dobrym objawem, ale poczekam jeszcze chwilkę, może się przyzwyczai, jak nie, to po prostu albo ją przekleję w inne miejsce, przekleję ją może niżej. No u mnie, no tak jak wiecie, te, te ledy, one nie są jakoś wysoko umieszczone, tak jak Orfek pisze, że powinny być około trzydziestu centymetrów nad taflą wody. U mnie to jest niżej, ale z drugiej strony yy, te montipory, one są bardzo nisko. Znaczy one nie są nisko, one są w połowie zbiornika, ale wysoki jest zbiornik, który ma sześćdziesiąt pięć centymetrów, także one są mniej więcej na głębokości, no nie wiem, trzydziestu, trzydziestu, trzydziestu pięciu centymetrów od tafli wody. To ja myślę, że no lampa nie powinna w, tutaj jakichś większych szkód im robić przy takich, przy takich głębokościach. No ale zobaczymy. Ale nawiązując, nie trzymajcie się, że to musi być jeden wat na litr. Bardziej skupiajcie się przy tym, żeby ta jakość tego oświetlenia była odpowiednia i to spektrum światła, żeby było odpowiednie, a nie, nie wiem, jakieś tutaj na, na biegu robione lampy LEDowe z różnych, z różnych diod LEDowych. Potem, czy sump jest lepszy? To jest bardzo ciekawe, bardzo ciekawe pytanie, z którymi, z, do którego nie dam Wam jednoznacznej odpowiedzi. Na pewno większość z Was powie, że no oczywiście sump jest lepszy, łatwiej operować, łatwiej, nie wiem, więcej miejsca, że, że można włożyć więcej jakichś, nie wiem, absorberów, nie wiem, na fosforany czy na krzemiany. No ale tak jak wiecie, ja, ja prowadziłem wcześniej przez wiele lat zbiornik bez sampa, na samej kaskadzie i na, na, na odpieniaczu zewnętrznym. To osoby, które nie, nie widziały, zapraszam do poprzednich, do pierwszych filmów. I powiem Wam w ten sposób. Naprawdę tutaj po trzech miesiącach używania tego zbiornika z sampem zgadzam się w stu procentach. Naprawdę obsługa jest, jest lepsza, łatwiejsza jest, myślę. Kwestia, nie wiem, podmian wody na przykład, czy, czy jakichś takich innych operacji w tym zbiorniku. Na pewno to jest łatwiejsze. Ale tak powiem Wam szczerze, z rozrzewnieniem wspominam y, tamten czas, gdzie miałem tylko na zbiorniku powieszony odpieniacz i jedną kaskadę i to wszystko naprawdę hulało. Nie było tyle kabli, jak jest w tej chwili. Nie było tyle, nie wiem, połączeń, z, nie wiem, cyrkulacji przepływów, jak jest, jak jest w sampie. Była tylko kaskada, która była zasypana kulkami z Maxspecta i to wszystko naprawdę hulało. O nic się nie musiałem martwić. Znaczy, to jest tak w cudzysłowie, że o nic się nie, nie musiałem martwić, bo oczywiście trzeba było wszystko tutaj nadzorować. No i minus był taki, że no to były urządzenia, które widać jednak było na, na zbiorniku. Nie wyglądało to zbyt estetycznie. Na pewno przy zbiornikach z sampem te akwaria wyglądają lepiej. Lepiej się prezentują, są bardziej tak fajnie wyeksponowane. No nawet kwestia korony w zbiornikach. No w przypadku, nie wiem, sam, przy, w przypadku, nie wiem, powieszonej kaskady odpieniacza, no to już trochę sytuacja z tą koroną się komplikuje, bo no nie ma tak dużo miejsca do powieszenia tej korony jak w przypadku zbiornika z, właśnie z sampem. Dlatego powiem Wam szczerze, ja myślałem po założeniu tego zbiornika właśnie z sampem, no że to będzie troszeczkę łatwiejsze, to jest jedna sprawa, i że będę bardziej przekonany do tego sampa. A jakoś nie jestem. Powiem Wam, że naprawdę nie jestem i będę używał sampa, nie będę nic zmieniał, broń Boże. Wszystko, jak wszystko fajnie hula i śmiga. Dlatego przy zakładaniu zbiorników, zbiorników no przemyślcie, przemyślcie różne, różne kwestie. Czy lepiej z sampem, czy lepiej po prostu bez sampa. No też dużo zależy od tego, co, co chcecie trzymać w tych zbiornikach. No jeżeli te koralowce nie będą zbyt wymagające, no można się zastanowić nad, nad kaskadą i odpieniaczem zewnętrznym. Aczkolwiek powiem Wam, że w, w tamtym zbiorniku, w tym poprzednim, bez sampa, część koralowców o wiele lepiej rosła niż w tej chwili w tym zbiorniku z sampem. Ja wiem, że to nie jest kwestia, czy, czy, czy jest samp, czy nie ma sampa. Tutaj broń, broń Boże, ale no decyzję Wam, wam tutaj daję.
Jeżeli macie jakieś pytania, kontaktujcie się i, i się będziemy zastanawiać. No na pewno obsługa przy zbiorniku z sampem nie jest prostsza jak w przypadku kaskady i odpieniacza zewnętrznego. Na pewno, na pewno, na pewno nie. I, i tutaj z tym się mogę, mogę zgodzić i tutaj jestem do tego jak najbardziej przekonany. Następna rzecz. Czy trudno hodować S P S-y, koralowce twarde, małopolipowe w zbiorniku? Część jest takich mitów, że to są najbardziej wymagające koralowce, gdzie naprawdę no, ta woda musi być wyżyłowana, parametry zerowe, światła tyle, ile się da nad takim zbiornikiem. Jeszcze najlepiej, gdyby te koralowce były jak najbliżej powierzchni wody, żeby tego światła jak najwięcej tutaj, tutaj ciągnęły, brzydko już mówiąc. Z mojej perspektywy powiem Wam szczerze, że czasami z L P S-ami miałem i mam do tej pory większy problem przy hodowli i to znacznie większe problemy niż w przypadku S P S-ów. I to czasami S P S-ów tych najbardziej, może nie to, że tych najbardziej wymagających, ale niby bardzo wymagających. Jakieś, nie wiem, mileopory czy jakieś inne. S P S-y tak nie grymaszą jak na przykład L P S-y. L P S-y potrafią super polipować, nie wiem, taka eufilia super polipuje. Na drugi dzień się zamyka, no i czasami może być pozamiatane. Ja tam w niektórym, w którymś z odcinków Wam mówiłem, miałem taki przypadek, miałem przepiękną, to było ile, no z trzy cztery lata temu, w tamtym poprzednim zbiorniku, miałem przepiękną dunkę, ona miała z czterdzieści główek to na spokojnie, ona super się, się pompowała, ale co się stało? Przyszedł jeden dzień, ona się zamknęła i ona już mniej więcej przez, nie wiem, pół roku, osiem miesięcy, ona się już nie otworzyła. Z czym to było związane? Nie wiem, czy jakiegoś szoku dostała, ale z S P S-ami czegoś takiego tutaj nie ma. S P S, jak mu coś dolega, on bieleje, schodzi i sprawa jest tutaj za-, załatwiona. W przypadku L P S-ów, no naprawdę czasami jest o wiele więcej problemów niż w przypadku S P S-ów. Jeżeli macie tutaj praktykę, chcecie się podzielić komentarzem, piszcie na dole i zobaczymy, jak to u Was wygląda. Nie zgodzę się z tym, że S P S-y są trudniejsze w hodowli niż na przykład niż inne koralowce L P S-y. Czasami L P S-y są trudniejsze. Następna sprawa, podmianka raz w tygodniu. To już wszędzie tak trąbią na forach i w, w internecie, w książkach też jest dużo na ten temat, że raz w tygodniu powinno się podmieniać pięć do dziesięciu procent wody w zbiorniku.
Z tym się nie zgodzę. Z tym się nie zgodzę. Co ciekawe, powiem Wam taką rzecz, że ja w tym zbiorniku, który mam już no, trzeci miesiąc w tej chwili od założenia, ja nawet raz nie robiłem podmiany wody. Nawet raz. Z różnych przyczyn. Głównie to było spowodowane tym, że w, w tej chwili, znaczy w tej chwili już mam założony filtr Rodi tutaj u siebie w tym miejscu docelowym, a tak to przy, yy, przez te niecałe trzy miesiące ja jeździłem tutaj, tam gdzie miałem wcześniej filtr założony, no i w beczkach woziłem wodę na podmianki. I powiem Wam szczerze, nie chciało już mi się nawet wozić tych beczek dodatkowych z wodą, nie na podmianki, tylko na dolewkę, przepraszam. Brałem wodę na dolewkę, tylko żeby wlać do tego zbiornika, żeby można było uzupełniać, a na podmianki już nie, już po prostu nie brałem tej wody. I w tym zbiorniku nawet raz nie robiłem, nawet raz nie robiłem podmiany. Robiłem badania I C P ostatnio. Nie wyszły idealnie, nie wyszły idealnie, ale no tak jak wiecie, osoby, które oglądały wcześniej, no miałem spore problemy, głównie z metalami ciężkimi. W tej chwili troszkę tych metali jeszcze zostało, to są bardzo śladowe ilości na chwilę obecną i jakichś problemów myślę, że nie robią, ponieważ one kilkukrotnie zostały zredukowane w stosunku do, do tego, co miałem. Nie są, nie są idealne wyniki wody, ale nie robiłem żadnych podmianek praktycznie przez, znaczy praktycznie, nie robiłem żadnych podmianek przez, przez prawie trzy miesiące. Także ja myślę, że bardziej trzeba się skupić na, na tych mikro, makro składnikach, które tutaj dodawacie do akwarium, dodajecie do akwarium, niż na siłę robić te podmiany tej wody. Oczywiście to jest coś nowego. Może te koralowce troszkę lepiej będą tutaj polipowały po jakimś czasie, po takiej podmianie, bo pamiętam, że jak miałem tamten zbiornik bez sampa, były takie sytuacje, że robiłem, nie wiem, dziesięć procent, dolewałem świeżej wody i te korale rzeczywiście troszkę lepiej polipowały. Ale moim zdaniem to jest, to jest zbędne. No oczywiście od czasu do czasu można zrobić taką podmiankę, ale nie żeby tydzień w tydzień robić dziesięć procent. To jest moim zdaniem strata pieniędzy na, na składniki. Wodę można zrobić, no ale już kwestia, nie wiem, soli i, i tutaj z tym. Z tym może być tutaj, może nie to, że problem, ale, ale lepiej zaoszczędzić tą kasę i wydać na co innego, na przykład na jakiś lepszy, na przykład pokarm dla, dla ryb. Dobra, moi drodzy, następna sprawa, yy, czy robić testy I C P? Często się z tym spotykam. Yy, ja byłem sceptyczny na samym początku. Ja byłem yy, sceptyczny, byłem przekonany do tych, nie byłem przekonany do tych testów. Yy, robiłem testy kropelkowe. One jak najbardziej się tutaj sprawdzały.
I na tych testach kropelkowych bazowałem, ale powiem Wam szczerze, zrobiłem kilkanaście razy już te testy I C P i rzeczywiście one się przydają. One się przydają, y, i, i to bardzo. I nawet Wam powiem, że kwestia, y, badania I C P wody R, y, R O, y, wody Rodi na, pod, y, na podmianki lub ewentualnie do dolewki, to jest bardzo fajna rzecz. Czy Wam tam ewentualnie w tej wodzie nic nie wyskakuje. Ja jeżeli chodzi o, bada-, o, o metale ciężkie, które miałem w, w tamtym zbiorniku poprzednim, ja się dowiedziałem przez przypadek właśnie, gdy zbadałem wodę Rodi. Także możecie zobaczyć, tam jest jeden odcinek, jak na to wpadłem, że to właśnie miałem problem z pompą, y, dolewającą wodę, mm, z wodę Rodi do akwarium na dolewkę. Ona zardzewiała i gdyby nie przypadek, y, że zbadałem wodę właśnie z tej beczki, mm, to bym nie wpadł, co się dzieje w zbiorniku, że seriatopory, mm, mi tutaj bieleją. A już jak seriatopory zaczęły bieleć, to myślę, że gdybym nie zareagował, y, to, to bym restartował, restartował zbiornik, bo ilość rdzy na tej pompie, no, była powalająca, także możecie tutaj zobaczyć w tamtych poprzednich filmach. Także róbcie te testy i naprawdę one się przydają i, i one są tutaj potrzebne i Wam pokazują, w jakiej kondycji macie, macie wodę. Co jeszcze? Czy parametry muszę mieć książkowe? Oczywiście każdy początkujący akwarysty, akwarysta morski w internecie szuka tabelki, szuka idealne parametry wody w akwarium morskim. Nie dążcie do tego. Znaczy nie dążcie, no to, że <laughs> nie zrozumcie mnie źle, że, że macie, nie wiem, P O cztery, jeden czy dwa i jest wszystko ok. To, to nie o to chodzi. To bardziej mi się rozchodzi o to, że nic na siłę nie, nie zmieniajcie, nie korygujcie. Nie wiem, jak macie poziom P O cztery zero dwa, nie wiem, zero piętnaście czy, czy zero trzy nawet, naprawdę zastanówcie się bardziej, co macie w zbiorniku, jakie macie koralowce, jakie macie organizmy, bo być może nawet wyższe poziomy takich nutrientów będą im służyły. No u mnie, nie tylko u mnie, ale u większości akwarystów na L P S-y używa, uwielbiają wyższe poziomy tutaj nu-, nutrientów, fajnie rosną, fajnie polipują. Dlatego wszystko róbcie naprawdę z głową i nie starajcie się korygować, y, do wartości, nie wiem, jakichś mega optymalnych, że P O cztery musi być zero przecinek zero trzy czy zero przecinek zero cztery, N O dwa czy pięć. W żadnym wypadku. Będzie dziesięć, nic się nie stanie. Gdy będzie pięćdziesiąt, no to wtedy ewentualnie możecie coś, y, tutaj zareagować, coś tutaj podziałać.
żeby w jakiś sposób trochę to zbić, ale z akwarystyka morska, nie traktujcie to jako, nie wiem, <laughs> jakąś taką, nie wiem, dziedzinę farmacji, że wszystko musi być praktycznie idealnie zrobione i, i te parametry muszą być co do, co do zera czy do jednego na idealnych poziomach. To, to właśnie nie o to, nie o to chodzi. Wszystko róbcie z głową i, i najlepiej patrzcie, w jaki sposób zwierzęta reagują na wasze, wasze parametry. Następna sprawa. Czy warto inwestować w U P S-a? Warto. Warto i to bardzo. Ja do tego byłem też sceptyczny przez jakiś czas, ale po paru, paru awariach, które tutaj miałem zasilania, między innymi nawet wczoraj byłem na wyjeździe i się okazało, że, że na klatce schodowej było zwarcie żarówka. Żarówka strzeliła i z, nie było w całym domu prądu przez, przez jakiś czas. Żona się jednak tutaj wykazała i, i, i naprawiła usterkę, ale z, naprawdę nie oszczędzajcie na tym. Nie oszczędzajcie na tym, lepiej zaoszczędzić, nie wiem, nie kupić dwóch, trzech szczepek korali, niż potem macie mieć problem i, i likwidować zbiorniki, bo takie przypadki, no już takie hardkorowe też były. Lepiej wydać te tysiąc, tysiąc pięćset złotych, kupić akumulator dobry, kupić tego U P S-a, podłączyć i po prostu mieć święty spokój. Także tak jak wiecie, to nie musicie wszystkiego podłączać pod tego U P S-a. Najważniejsze, żebyście podłączyli tylko pompę cyrkulacyjną i, yy, i cyrkulatory w zbiorniku, żeby ta cyrkulacja wody była odpowiednia, żeby obieg wody był. Nie musicie podłączać, broń Boże, nie wiem, lampy, innych urządzeń, z tego względu, że korale bez problemu kilka dni nawet bez światła wytrzymają, ale bez cyrkulacji, bez obiegu wody, no to tutaj na pewno wytrzymają troszkę, troszkę i trochę, trochę mniej. Dobra, moi drodzy, nie będę Was tutaj dalej zanudzał, bo temat jest naprawdę temat rzeka. No dzisiaj starałem się tak bardziej po kilku odcinkach takich luźniejszych i myślę, że wrócimy do tego, wrócimy do, do takich tematów związanych stricte z prowadzeniem zbiorników, z, żeby te zbiorniki właśnie jak najlepiej tutaj wyglądały, żeby tutaj cieszyły oko. Zaczyna się sezon, można powiedzieć, w tej chwili też na zbiorniki, bo sezon wakacyjny się skończył, idzie zima, także tak z takiej praktyki zauważyłem, że, że wtedy akwaryści się budzą, interesują się tematem, dni są coraz krótsze i jest troszkę więcej, więcej czasu. Także jak macie jakieś komentarze, komentujcie, macie pytania, pytajcie, subskrybujcie kanał, bo to też jest bardzo fajne, tak jak tutaj powtarzam. I, no i działamy dalej. Także życzę Wam wszystkiego dobrego. Życzę Wam udanego weekendu w sumie, bo dzisiaj już jest czwartek, także życzę Wam udanego weekendu. Wszystkiego dobrego. Na razie, cześć.